Po wygranej na loterii Czesiek stał się bardzo bogaty. Kupił ogromną willę i zatrudnił handlarza dzieł sztuki, chcąc zainwestować w kilka unikatów. Ten przekonał Cześka, aby wzbogacił swoją kolekcję bardzo drogą antyczną rzeźbą. Pewnego dnia córka mężczyzny przyszła do domu w odwiedziny, a ojciec pochwalił się jej posągiem. Jednak gdy dziewczyna go zobaczyła, zaczęła się śmiać i powiedziała, że oszuści naciągnęli Cześka. Skąd ten pomysł? Na rzeźbie znajduje się mały grawerunek Made in China. Wanda jest przewodniczącą lokalnego klubu czytelniczego. Jego członkowie zwykle zbierają się w domu kobiety, który jest duży i piękny. Pewnego wieczoru, po zakończeniu spotkania, ktoś uderzył Wandę w głowę w jej bibliotece. Kobieta nie zauważyła, kto to był. Kolejnego dnia policjanci przesłuchali trójkę podejrzanych. Paula powiedziała, że tamtego wieczoru wyszła ze spotkania wcześniej, ponieważ miała nocny lot do Paryża. Kaja zeznała, że była ostatnią osobą, która opuściła dom Wandy, ale nie zauważyła niczego podejrzanego. Amelia z kolei była tego dnia nieobecna, ponieważ organizowała przyjęcie urodzinowe swojego męża. Która kobieta kłamie? Paula, skoro leciała do Paryża, to czemu jest na miejscu? Spójrz na to malownicze pole. Czy widzisz tu coś dziwnego? Tak, chodzi o ten słonecznik. Jan pracował jako ochroniarz na dużym międzynarodowym lotnisku. Pewnego dnia otrzymał telefon od personelu sprzątającego. Znaleźli czyjegoś psa. Mężczyzna musiał dowiedzieć się, kto jest właścicielem zwierzaka. Przyjrzyj się tym pasażerom. Czy rozpoznajesz wśród nich opiekuna psa? Ten facet ma w walizce kość, a na jego spodniach jest psia sierść. To on musi być właścicielem kundelka. Spójrz na te papugi. Czy znajdziesz jedną, która nie pasuje do reszty? Ten ptak ma inne skrzydła niż pozostałe. Jacek został niedawno zatrudniony jako asystent w galerii sztuki. Któregoś ranka otrzymał dużą dostawę, pięć rzadkich średniowiecznych obrazów. Chłopak natychmiast zadzwonił do swojej szefowej i powiedział, że dwa z pięciu malowideł to fałszywki. Jak to odkrył?
Tutaj w tle widać drapacze chmur. Z kolei ten obraz wydaje się autentyczny, ale wystarczy spojrzeć na niebo. Jest tam samolot lecący wśród ptaków. Spójrz na ten obrazek. Czy potrafisz znaleźć wyróżniającą się ikonkę? To ta dwójka chłopaków. Po długiej podróży Lena w końcu dotarła na wesele swojej przyjaciółki, które odbywało się w innym mieście. Jedzenie wyglądało bardzo apetycznie, a dziewczyna umierała z głodu. Poszła więc do stołu. Ale nagle światła zgasły i Lena zemdlała. Dziewczyna obudziła się następnego dnia z potwornym bólem głowy, podobnie jak wszyscy inni goście. Żaden z nich nie pamiętał, jak skończyła się impreza. Spójrz na te dwa zdjęcia. Zostały zrobione przed i po zgaszeniu świateł. Czy zgadniesz, co wydarzyło się na przyjęciu? Balony pękły, a ktoś wcześniej napełnił je gazem usypiającym. Ta osoba chciała, żeby wszyscy zasnęli. Być może zrobiono to, aby pomóc pannie młodej w ucieczce, ponieważ dziś rano nikt nie mógł jej znaleźć. Greta jest nauczycielką malarstwa. Kiedy pewnego ranka weszła do swojej pracowni, bardzo się zdziwiła. Cała ściana i rysunki jej uczniów były poplamione farbą. Kobieta przesłuchała trójkę podejrzanych. Sprzątaczka nie wyczyściła sali dzień wcześniej, ponieważ miała dzień wolny. Studentka Grety, Wiktoria, powiedziała, że wyszła z pracowni o osiemnastej. Do tego czasu ponoć wszystko było w porządku. Inny uczeń, Daniel, wyznał, że przyprowadził do pracowni swoją dziewczynę, aby pokazać jej obrazy, które namalował. Wyszli jednak stamtąd około dwudziestej. Kto jest odpowiedzialny za ten bałagan? Kot. Najwyraźniej dostał się do pracowni przez otwarte okno. Przyjrzyj się tej sytuacji. Dlaczego chłopak związał swojego przyjaciela? Jest pełnia księżyca. Przestraszył się, ponieważ jego kumpel zaczął zmieniać się w wilkołaka. Dwóch facetów próbuje zdobyć względy Izabeli, popisując się swoim majątkiem. Pierwszy mężczyzna wysyła jej selfie, na którym widać go w pobliżu prywatnego odrzutowca. Drugi z kolei udostępnił dziewczynie zdjęcie, na którym ma na sobie mundur pilota i leci jumbojetem. Czyja pensja jest wyższa?
Piloci zarabiają bardzo dobrze, więc ten drugi facet na pewno jest nieźle sytuowany. Natomiast pierwszy delikwent najpewniej po prostu pracuje na lotnisku. Czterech artystów zebrało się w parku, aby malować pejzaże. Mikołaj, skończywszy swój pierwszy obraz, poszedł do łazienki. Kiedy wrócił, od razu zorientował się, że jego dzieło zostało zniszczone. Był bardzo zdenerwowany i zapytał swoich przyjaciół, co się wydarzyło. Stefan nie widział, co się stało, ponieważ poszedł akurat kupić dla wszystkich kawę. Leon nie patrzył na obrazy, był skupiony na rozmowie z piękną kobietą. Karolina natomiast powiedziała, że malowała swój autoportret w innej części parku. Kto kłamie? Karolina. Skoro malowała swój autoportret, to czemu jej płótno jest puste? Szymon miał ciężki dzień na uczelni, postanowił więc się zrelaksować i poszedł z innymi studentami do swojej ulubionej knajpy. Piotr, Adam i Marta zamówili cappuccino. Basia, Mateusz i Sandra poprosili z kolei o espresso. Jaką kawę zamówił Szymon? Cappuccino czy espresso? Espresso. To dlatego, że ma w swoim imieniu literę S, podobnie jak Basia, Mateusz i Sandra. Czy widzisz coś dziwnego na tym zdjęciu? Ten kokos wygląda trochę inaczej niż pozostałe. Julek szedł sobie ulicą i nagle pojawiła się przed nim czarownica. Otworzyła portal, chwyciła chłopaka i zabrała go do swojego zamku. Julek prosił ją, aby go wypuściła, ale wiedźma powiedziała: teraz będziesz mi służyć do końca swoich dni. Julek miał w kieszeni notes i pióro, zaproponował czarownicy układ. Jeśli zapiszę twoją wagę w tym kajecie, puścisz mnie wolno, dobrze? Czarownica była bardzo zaintrygowana i się zgodziła. Julek zanotował więc coś na kartce, a ona musiała go wypuścić. Co takiego napisał? Zgodnie z obietnicą chłopak przelał na papier słowa „twoja waga”. Czy potrafisz odgadnąć rodzaj jedzenia na podstawie tych emoji? To sushi. A co powiesz na to? Gorąca czekolada. Podnieśmy nieco poprzeczkę. Czy zdołasz odgadnąć danie na podstawie tych emoji? To pizza. A co sądzisz o tym?
Cheeseburger. A z czym kojarzy ci się ten zestaw? Chodzi o lody owocowe. A co powiesz na tę kombinację? Jakiś pomysł? Zgadza się, to frytki. Kolejny przysmak, na pewno bardzo go lubisz. Ciasteczko z masłem orzechowym. A co powiesz o tym? Tak, to po prostu sałatka. Zenon kupił swojej dziewczynie na urodziny drogą sukienkę. Zostawił kreację u siebie w szafie i wyszedł z domu. Kiedy wrócił, zobaczył, że sukienki już nie ma. Tego dnia w domu były tylko trzy osoby, które chłopak oczywiście przesłuchał. Siostra Zenona, Laura, powiedziała, że od rana sprzątała dom. Matka Zenka, Alicja, sadziła kwiaty w ogrodzie, a ciotka Zenona, Nina, przez cały dzień gotowała urodzinowy obiad. Kto ukradł sukienkę? Winna jest mama Zenka. W ogrodzie nie ma żadnych kwiatów. Spójrz na to zdjęcie. Czy potrafisz znaleźć niepasującą emotkę? To właśnie ta buźka. Pewnego dnia pan niebieski, pan czerwony i pan biały spotkali się na obiedzie. Kiedy zdjęli marynarki, pan niebieski zwrócił uwagę na fakt, że każdy z nich miał na sobie koszulę, której kolor różnił się od ich nazwisk. Mężczyzna w białej koszuli wyglądał na zaskoczonego i powiedział: tak, panie niebieski, ma pan rację. Czy odgadniesz, jakiego koloru koszulę miał na sobie każdy z mężczyzn? Pan niebieski może mieć tylko białą lub czerwoną koszulę. Wiemy jednak na pewno, że inny mężczyzna ma na sobie koszulę białą. Oznacza to, że pan niebieski musi mieć czerwoną. Z kolei pan biały założył niebieską lub czerwoną koszulę, ale ta czerwona jest już zajęta przez pana niebieskiego. Dlatego pan biały bez wątpienia ma na sobie niebieską koszulę. To oznacza, że pan czerwony ubrał się na biało. A co powiesz o tym? Czy widzisz tu jakąś wyróżniającą się truskawkę?
To ona. Ola była znanym handlarzem dzieł sztuki. Wielu malarzy marzyło, żeby z nią współpracować. Pewnego dnia kobieta weszła na zajęcia artystyczne i zauważyła wspaniały pejzaż. Wow, kto namalował to arcydzieło? Zapytała. Podeszło do niej trzech artystów. Każdy z nich twierdził, że to on jest autorem tego obrazu. Czy pomożesz Oli zidentyfikować prawdziwego autora? To ten facet. Na jego palecie widać dokładnie te same kolory, których użyto na obrazie. Przyjrzyj się temu obrazkowi. Czy rozpoznajesz, co tu jest nie tak? Delfiny nie pływają w jeziorach. Dawno temu w dalekiej krainie żył sobie pewien surowy król. Jego magiczne miasto było otoczone wysokimi murami i nikt nie mógł go opuszczać. Natomiast każdy, kto chciał przekroczyć bramy, musiał okazać specjalne dokumenty. Jeśli ich nie miał, odprawiano go z kwitkiem. Magiczne królestwo było połączone z resztą świata drewnianym mostem. Strzegł go upiorny czarnoksiężnik na usługach władcy i za pomocą magii odpędzał wszystkich nieproszonych gości. Co pięć minut wychodził na zewnątrz, aby sprawdzić stan mostu, a potem wracał do środka na kolejne pięć minut. Aby przejść przez most, potrzeba było dziewięciu minut. Mimo to jeden mieszkaniec zdołał uciec z miasta. Jak tego dokonał? Mężczyzna szedł przez most niemal pięć minut, kiedy akurat czarodziej był w środku. Po tym czasie zawrócił i zaczął iść w stronę miasta. Gdy dotarł do muru, czarodziej poprosił go o dokumenty. Mężczyzna ich nie miał, więc został odesłany. Magda jest krytyczką sztuki. Pewnego dnia postanowiła odwiedzić elegancką restaurację, która słynęła z wyjątkowej kolekcji arcydzieł. Kobieta zajęła miejsce i zaczęła studiować obrazy wiszące na ścianach. Kiedy kelnerka podeszła do jej stolika, Magda zapytała, jak stare są te malowidła. Dziewczyna odpowiedziała, że posiadają tylko osiemnastowieczne dzieła sztuki. Magda natychmiast opuściła to miejsce i napisała ostrą recenzję na ich stronie internetowej. Kłamcy! Dlaczego? Spójrz na ten portret. Czy rozpoznajesz tę twarz? To kelnerka. Jest bardzo mało prawdopodobne, że ma więcej niż trzysta lat. No chyba że jest wampirem.